Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. Dziś chciałbym pokazać Wam grę imprezową, raczej dla osób dorosłych, chociaż mamy tutaj warianty dla osób powyżej 12 i 16 roku życia. Jest to gra pod tytułem Dylematy. Dylematy jest to gra, w której będziemy stawiani przed dylematem, jaką tutaj opcję wybrać, czy A, czy B. Ale o tym dowiecie się z recenzji, z opisu zasad. Także zobaczcie, jak to się prezentuje, jak to się gra i za chwilę wracam. Przed Wami Dylematy, gra, która składa się z czterech talii. Pierwsza talia jest to talia kart do głosowania, instrukcja, karty głosów, karty punktów i trzy talie dylematów. W zależności od wieku mamy od 12 roku życia, od 16 i od 18 roku życia. Oczywiście te talie możemy ze sobą mieszać. Także zobaczcie, teraz przejdźmy do zasad gry i jak ta gra się prezentuje. Ok, tak wygląda rozłożona gra Dylematy. Wybieramy talię bądź też talię, tasujemy je i kładziemy na środku stołu. Każdy z graczy dostaje dwie karty głosowania z odpowiedziami A i B oraz talię punktów. Z jednej strony mamy jeden punkt, z drugiej strony mamy trzy punkty, które gracze będą zdobywali podczas gry. W grze są również zasady opcjonalnie, gdzie możemy wykorzystać karty trybu gry i te karty będą powodowały, że przed każdym pociągnięciem karty dylematu ciągniemy kartę trybu gry i ona będzie ustalała zasadę punktacji na tą turę. Mamy również kompas moralny. Gracz, który posiada taką kartę przed sobą, sprawia, że jego głos liczy się podwójnie. No i na koniec tury tą kartę przekazujemy kolejnemu graczowi. Ja pokażę Wam zasady podstawowe. Gracz ciągnie kartę i czyta na głos ten dylemat. Twoja ciotka umiera, zostawiając ci w spadku miliony. 3. A. Rzucasz robotę i wraz z trójką przyjaciół żyjecie jak gwiazda rocka do końca życia. Lub B. Oszczędzasz na tyle, by żyć komfortowo, pracujesz aż do emerytury, resztę spadku przeznaczasz na dom dziecka. Teraz ty decydujesz, gracz, który czytał tą kartę, decyduje, jak zagłosują inni gracze, wybierając pośród A i B i kładzie ją zakrytą przed sobą. Teraz pozostali gracze mają chwilę na to, żeby podyskutować na temat tego dylematu i na 3-4 gracze głosują. Gracze zagrywają karty zakryte przed sobą i na 3-4 odkrywamy.
Teraz gracz, który czytał dylemat, odkrywa swoją kartę i sprawdza, czy dobrze wytypował odpowiedzi pozostałych graczy. Jak widzicie, większość zagłosowało za B, więc gracz nie zdobywa punktu. Gdyby większość, żeby gracz dobrze wytypował, otrzymałby jeden punkt. Kolej przechodzi na kolejnego gracza i gramy tak do momentu, gdy któryś z graczy zdobędzie 5 punktów zwycięstwa. Ok, dylematy. Krótko, zwięźle i na temat. Jest to gra imprezowa, dla dużej ilości osób to jest duży plus. Zasady naprawdę są też banalne. Wytłumaczymy je w minutę i możemy rozpocząć rozgrywkę. W grze jest naprawdę dużo śmiechu, dobrej zabawy. I ja naprawdę się przy tej grze bawiłem bardzo dobrze i się uśmiałem nieraz, czytając zwłaszcza dylematy w tej wersji dla powyżej 18 roku życia. Naprawdę są tam przedziwne sytuacje, śmieszne i kontrowersyjne, więc osoby, które mają jakieś takie konserwatywne poglądy, no to raczej z takimi osobami nie polecam grać w tą grę, bo nie będzie z dobrej zabawy. Jak można ocenić tą grę? Ja mam dylemat, bo ja się bawiłem przy tej grze bardzo dobrze. Niektórzy byli troszeczkę zniesmaczeni tymi tutaj dylematami z tej talii czerwonej. Ale gra jest ogólnie bardzo ciekawa, fajny pomysł z tym głosowaniem, jak wybrniemy z tej sytuacji. Ja, osoba, która czyta, musi po graczach zdecydować, jak oni zagłosują, jak wybrną z danej sytuacji. To też jest bardzo ciekawe i możemy fajnie poznać naszych znajomych od innej strony. Także ja myślę, że tej grze dam takie 6, 7 na 10. Jest to ciekawy tytuł. Jeżeli nie boicie się jakichś takich kontrowersyjnych tematów, macie towarzystwo, które podchodzi troszeczkę do życia z przymrużonym okiem, to możecie w dylematy zagrać z takimi osobami. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Hej!